Kulturystycznie, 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 hobbystycznie, ja nie wiem w ogóle, ja jestem widzowie jakiś z innej planety z tym gadaniem. Naprawdę, chyba se jaja robicie. Natomiast z całą pewnością nie robicie sobie jaj, jeżeli oglądacie ten materiał. Ja was oczywiście serdecznie witam z tej strony GeoMex i dzisiaj odcineczek waszego ulubionego GeoGuessera. Pamiętaj, że jeżeli odcinek ci się spodoba, to warto zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, bo tak pomagasz twórcy. Ale bez gadania, leć oglądać. Miłego oglądania, widzu. Map for GeoMex Giga Chat. No przekonał mnie tym tytułem, jak mogłem nie spróbować tej mapy. Zobaczymy, co nam Hej Mercio jeden dwa trzy przygotował. Ciekawe, czy jakieś ciężkie miejscówki, no ale stawiam, że tak, skoro dał aż angielski tytuł. I pierwsze miejsce, które mamy, wygląda jak... Te dzieciaki wyglądają na mega, w sensie jakby były z Azji. Wiecie co? Tak, to są na pewno Azjaci. To może być Północna Korea. Tak mi przychodzi jako pierwsza myśl do głowy, że jesteśmy na jakiejś plaży w Północnej Korei. No, brzmi to całkiem spoko. To też może być po prostu południowa, ale raczej właśnie przez takie mapki stałem, że tutaj trolle właśnie chcą robić takie rzeczy. I to może być gdzieś... O, na jakiejś plaży na wybrzeżu Północnej Korei, yy, Północnej Korei, tak jest, tylko gdzie? Nie mam pojęcia, nie, no to, to nie wygląda za dobrze akurat. O, to już trochę lepiej, ale chyba wciąż nie. Dobra, po prostu walę, nie mam pojęcia. I tak, zaraz, zobaczcie jak daleko byłem od miejsca. Nie, to była Północna Korea, nice. Ej, ja się tu przypatrywałem. Jest tutaj taki występek. Nie, dobra, tego nie widziałem, ale nice, to była Północna Korea, więc pierwszy gest bardzo ładny. I czy drugi też będzie pierwszy, bardzo ładny? To jest język tajski. Jesteśmy gdzieś w Tajlandii po prostu i to stałem, że pewnie gdzieś w tej części, skoro ziomek dał to na trudniejszą mapę. Zobaczmy, czy miałem rację. Okej, to było na granicy z Kambodżą, więc niestety nie miałem racji, że tutaj, ale still, bardzo dobry gest. Znowu mamy dobry kraj zgadnięty. Ej, ale tu ziomek chyba nie dał jakichś ciężkich przykładów, bo to chyba jest Dania. Tak, to będzie w Danii moim zdaniem. Tak jest, południowa Dania, także let's go. Tutaj nie są to ciężkie przykłady. Ale to jest fajny przykład, bo bez ruszania się byłby ciężki, ale tak to tutaj widzimy, że to jest Kirgistan i mega górzysty, bardzo ładny. To może być gdzieś tu na przykład, bardziej na tam... O! I to wygląda już na cięższy przykład. Mamy jakiś trekker, rowerzyści tu wjechali. Ja pierdzielę. Nienawidzę takich trekkerów w górach, nie mam pojęcia, gdzie to może być. W sumie czemu to nie jest jakiś trekker w Hiszpanii? Nie wiem, spróbujmy. Nie, Argentyna. Nie, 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 tu przesadziłem trochę, ale to już była ciężka miejscówka. Kolejna mapa stworzona dla Geomexa i pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Albo będzie łatwo, albo będzie ciężko. To jest bardzo fajna koncepcja. Zobaczmy, czy będziemy mieli raczej farta, czy raczej nie. Pierwsza miejscówka to jest...
Okej, chyba to nie jest fart. No zdecydowanie to nie jest fart. O ja pierdzielę. Ej, to wygląda szczerze jak Lesotho, ale to nie jest Lesotho. Dobra, no jesteśmy gdzieś w Afryce. O kurde. Ale gdzie w Afryce? Ja pierdzielę, dobra. No tutaj zdecydowanie łatwe się nie wylosowało. Szczerze, tak te tereny górzyste wyglądały trochę jak Lesotho. Ej, może to jest Lesotho w jakimś dziwnym miejscu? Oj, patrzcie, jak na złość ta barierka zasłoniła rejestrację, bo wiem, jakie są rejestracje w Lesotho. A jaki jest ruch prawostronny? To nie może być Lesotho. Dobra, czyli w takim razie nie wiem. Może gdzieś tu? Okej, czyli to była Etiopia. Nie był to aż taki zły strzał, ale to była hard. No i znowu mamy hard. No dobra, czyli chyba mam unlucky dzisiaj. No to je... Chociaż... Nie, to jest Pekin. Czy nie? A może Szanghaj to był. Ale raczej Chiny, zobaczmy, jak się nie... Aj, dobra, dałem ciała, niepotrzebnie. Ty, ale trafiamy rzeczywiście na łatwe rzeczy. To jest... Ktoś mi okłamał, to jest sama wersja hard. No dobra, to jest gdzieś w Grenlandii, może te regiony. Wow, to była jednak północna Kanada. Nie, to bym nie pomyślał. Dobra, widzę, to jest scam, tu nie ma łatwych rzeczy. Dlaczego mnie, widzu, oszukałeś? Dlaczego mnie, widzu, oszukałeś? Wygląda jak na końcu świata w Rosji, chociaż za ładnie oświetlone. Nie, raczej Skandynawia albo Kanada jakaś. Dajmy gdzieś północną Norwegię. Nie, to była Alaska. No, to tak kompletnie nie wyglądało jak... Okej, dobra, czyli jednak zdarzają się proste rzeczy i to... Dobra, czyli masz... Ej, to jakiego ja miałem pecha? To ja tak na ciężkie rzeczy trafiałem. No nie. Ale tutaj unlucky niestety ode mnie. No trudno, ale dobra, wiecie co? A dajmy jeszcze jedną szansę, czy już będą się powtarzać? Aha, będą się raczej powtarzać, czekajcie, to było gdzieś tu. I tutaj, no dobra, nie, to już chyba będą powtarzać te miejsca. Chciałem zobaczyć, jakie były jeszcze łatwe. O, to jest chyba łatwe. Chociaż, nie, no dobra, to jest Dubaj po prostu, więc również byłoby łatwe. Spoko. Coś jeszcze byłoby łatwego, Nowy Jork. Okej, czyli jest dużo tych łatwych. Ty, to ja rzeczywiście miałem totalne unlucky, nie? Dobra, i to już wiemy, że gdzieś tam było w Etiopii, gdzieś tu. Dobra, czyli po prostu ja miałem pecha. Śmieszne lokacje w Polsce dla Geomexa i nie tylko, także ksiądz Robak daje wam również <laughs> możliwość zagrania. Zobaczmy, dlaczego to są śmieszne lokacje. Dobra, ale żeście jakiegoś menela tutaj znaleźli. Nie, widzowie, to jest bed. Ej, w ogóle to jest górzysty teren, więc jesteśmy raczej gdzieś w południowej Polsce. Tak, zdecydowanie w południowej Polsce. Czy... O, mamy drogę na Myślenice. Czekajcie, czyli... To... Jak, na co jest droga? Czekajcie. Na Myślenice i Biertowice?
Gdzie to jest? To gdzieś musi być w tych regionach, nie? Jeżeli mówimy o południu Polski. Myślenice i Biertowice. Jezu, pierwsze słyszę w ogóle, ale tu leci dziewięćset pięćdziesiąt sześć, tu jest dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, więc jest to na pewno do zna-. O, dziewięćset pięćdziesiąt siedem? I gdzie tutaj są? Czyli dobrze, miałem rację, że tutaj na południu. To są Sułkowice. No i bęk, jesteśmy gdzieś tutaj. Tam był groszek, ale tego groszka już nie ma na pewno zaznaczonego od lat. Ale to wygląda trochę jak gdzieś... A, było bardziej. Ale dobra, nieistotne, to tylko e, chcieliśmy tutaj zobaczyć. No dobra, za, jeszcze czekam, co tutaj wymyśliliście. Okej. What's so funny, guys, here? Legnica. Chodzi o tego maluszka? Ej, to nie jest aż takie funny, stary. Okłamałeś mnie. Chłopie, to okłamałeś trzydzieści cztery tysiące widzów na kanale. Możecie zostawić suba, by the way. Jak już sobie przypomniałem. Dobra. Loading. Dobra, ja muszę tu znaleźć, co jest funny. Co jest funny? Że cyfrowy Polsat? A! Ten! Patrzcie! Co on odwala? Ty, Paweł Jumper! Co on? Ty, ale jaka faza, nie wiedziałem nawet, o co tu chodzi, a to jakiś dziadek się... Co jest? Ja nie wiem, widzowie, gdzie my jesteśmy w jakiejś dziwnej Polsce. Ej, to jest Paweł Jumper. Nie, nie Paweł Jumper, tylko ten. Jestem hardcorem! Przepraszam, nie Paweł Jumper. Nie jestem hardcorem. Dobra, to już... Dobra, nie wiem, gdzie to jest w Polsce. Poddaję się. Co to było? Pod Zamościem, Michał. Dobra, bo ja czekam na kolejną funny lokację. Ło kurde. Ale gangsterka, ale zasuwają chłopaki. To Praga Północ, Warszawa. <laughs> Nie, ale tu tak szczerze... Ej, gdzie jesteśmy? Tu tak śmierdzi takim Śląskiem trochę. No, wydaje mi się, że jesteśmy gdzieś na Śląsku. Niebiescy to może być ruch Chorzów? Niebiescy w Polsce to mi się kojarzy ruch Chorzów i to by się wszystko zgadzało. I nie mogę dalej jechać. Dobra, to pójdę za swoją pierwszą myślą. I dam po prostu w ten Chorzów. Eee, blablabla, tutaj. Zobaczę, czy miałem rację. Nie, co to było? Ale nie, bardzo blisko, czyli można powiedzieć, że miałem praktycznie rację, okej? O kurde. Ty, to jest papier? Ktoś mu tak to papierem owinął? Nie, to chyba nie papier. <laughs> Nie, to chyba jest... Wie... Ale się ga... Patrzę, co to jest zakład karny. Ty, bez kitu, jak to chyba zakład karny. Co to jest? Ale jaja. Ty, ale... Nie, dobra, to nie zakład karny, chociaż tak wyglądali, okej, proszę wybaczyć. W ogóle to jest drugiej generacji kamera. Czy to jest znowu na jakimś południu Polski? Może być gdzieś na południu, no. Nie zdziwiłbym się, raczej gdzieś na południu. Co to jest? O, dobre miejsce katolickie Centrum Kultury.
Dobre miejsce. <laughs> Ale dobre miejsce kropka org. To co tak się miasto nazywa? Dobre miejsce? Katolickie Centrum, dobra, nie wiem, gdzieś południe bym... A nie, to była Warszawa. Las Bielański, okej. Bielańska karuzela, no to jest więzienie na Bielanach, miałem rację. Dobra widzowie, żarty się skończyły. Lubelska mapa dla Geomexa. Muszę tutaj wykręcić jakiś niesamowity wynik. Tak po prostu, bo to, to nawet być nie może, że ja tutaj nie będę miał jakiegoś dobrego wyniku, okej? Wszystko zależy, gdzie mnie dadzą. Dawać pierwszą lokację jakąś taką w miarę łatwą. Przejście graniczne. Terespol. Dobra, Terespol jest gdzieś tutaj. Dobra, jesteśmy przy przejściu granicznym, czyli gdzieś tutaj. No, bardziej tu, ale okej. Jak to osiemset czterdzieści metrów i cztery tysiące osiemset punktów? Ja myślę, że tutaj będzie praktycznie maks. No nie. A jakbym jeszcze raz zaczął? Okej. A tu wiem, co to jest. To jest Galeria Twierdza w Zamościu, tak? To jest Twierdza, czy mi się tak? Galeria Twierdza. Okej. Dobra, to jeszcze raz możemy zacząć, bo chcę tutaj mieć dobry wynik. Bo tak wiecie, czekajcie, tu jest galeria, czyli musimy gdzieś być tutaj. Musimy to, widzowie, po prostu dobrze zacząć. Wiecie, o co chodzi. Nie może tak być. Ej! Lubelskie województwo, to jest... Z przyloty. Okej, to chyba tylko jedyna możliwość to jest Świdnik. I tutaj port lotniczy. Czy nie? Tak mi się wydaje, czyli byśmy byli... Aha, tam bardziej. Ile? Jak to cztery tysiące dziewięćset punktów? Jak ja jestem sto dwadzieścia metrów od... Ej, to ja tu nie wykręcę pięć ka. Nie no, kurde! Było już Michael Jordan Last Dance, to teraz będzie Last Chance, bo to po pro... Okej. No dobra, nie da się lepiej zacząć. W ogóle tutaj ostatnio, powiem wam tak, tą drogą zrobiłem piętnaście kilometrów i powiem wam, że dzisiaj nie mogę chodzić. Wczoraj łaziłem po całych Puławach, tak kulturystycznie, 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 hobbystycznie, ja nie wiem w ogóle, ja jestem widzowie jakiś z innej planety z tym gadaniem. Tutaj sobie popierdzielałem po całych Puławach, w ogóle jakieś dzieciaki jechały rowerem i krzyczą GeoMex, pozdrawiam was, jak oglądacie ten odcinek. E, mniejsza z tym, no dobra, nie no widzowie, przemierzałem te tereny milion razy i powiem wam, że nawet tutaj jestem bardzo często, więc może kiedyś mnie spotkacie w Puławach, może się uda. Dobra, muszę tu mieć pięć ka, ej, jak tu nie będę miał pięć ka, to wiecie co? Dobra, jest Carrefour, czyli my jesteśmy tutaj, tylko nie, nie, chwila, bo ja już znam. Tutaj stare kasyno, czyli jesteśmy tutaj. Tak jest, jest pięć tysięcy, jest pięć tysięcy, widzowie, zaczynamy perfekcyjnie, nagrywa się, nagrywa, bo tutaj lecimy po rekord.
Naprawdę? Chyba se jaja robicie. Co to jest? Jest jakiś sklep w lubelskim. Aha, dobra. No to pięć ka widzowie zrobione. Na bank. Ale dużo flag w ogóle. Ładnie to wygląda, tylko że... No nie, no nie ma szans tego znaleźć, nie? Chyba że da się wyjść na przykład. Dawaj, wyjdź stąd. Wyłaź, wyłaź. O, o, o. Co tutaj mamy? Sklep zoologiczny. Promocja na kiełbaskę toruńską. To Toruń jest, widzowie. Sklep firmowy. Zamojskie zakłady, zakłady zbożowe. Dobra. Jesteśmy w Zamościu i jesteśmy obok... Nie wiem, czy uda mi się to znaleźć? O, o, da się wyjść stąd chyba całkowicie. Dobra, da się jechać normalnie. Ej, co to jest? Jak to z połem? O co tu chodzi? Jakie te... What? No dobra, jesteśmy gdzieś w Zamościu, to muszę to znaleźć po prostu. Zamość no nie jest aż tak duży, chociaż troszeczkę jest. Ale raczej powinien. Spróbuję znaleźć tylko coś charakterystycznego jeszcze, takiego większego. Polskie skład... O, tu jest jakaś galeria? To jest galeria Twierdza? Tak, czyli jesteśmy koło galerii Twierdzy. Czyli ona jest tutaj, a my byliśmy w takim razie... Jest P S B. Dobra, czyli... Oj nie, zapomniałem, że jak dam na metę, tylko muszę ten sklep zaznaczyć. Czyli czekajcie, tego sklepu już jakby nie ma, albo jest teraz. Czyli to musi być jakiś militarny, tak? Tutaj. O, jest sklep militarny, to musi być to. Jest, pięć ka? Let's go, widzowie, nawet sklep militarny znalazłem. O kurde, a co to za wydupice? Co? O nie, nie gadajcie, że koniec drogi. Jak tu się droga będzie kończyć, to jest po mnie. Dawaj, żebyśmy tylko jechali prosto, może coś znajdziemy. Dawaj, nazwę. To może być Dęblin. Nie wiem, pierwsza myśl moja, jeżeli chodzi o lubelskie, że jesteśmy w Dęblinie, ale... O, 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 tutaj może coś. Przejazd wyłącznie dla klientów P K P, no dobra. Chcę coś znaleźć. Tutaj mam jakiś... O, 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 tutaj musi coś być. Azoty. Tarnów? Tutaj? Ale to... Tarnów to, to nie jest lubelskie. Tarnów. Tu są grupa Azoty, nawozy. Czy... Nie, wait, czy my jesteśmy... Ale to nie jest ten. O, Strzelce, czekajcie, Strzelce to jest takie, taka miejscowość. Strzelce, gdzie w lubelskim są Strzelce? Pamiętałem, gdzieś chyba Strzelce są w lubelskim. Tylko czekajcie, to było w takich Stoczek. Kurde, muszę znaleźć miejscowość Chełm Dobra, to jest hełm, czyli strzelcy muszą być gdzieś koło hełmu. Tak bym stawiał przynajmniej. Czy to w ogóle nie strzelcy i to jest po prostu hełm? O, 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 mamy. Są strzelce. Strzelnica. Dobra, czyli musimy być... Czekajcie, tu na pewno było strzelce napisane, ale tam było hełm. Kurde, no kilka rzeczy mi nie pasuje. Gdzie to mnie GeoGuessr wywiał? Gdzie to jest? Hełm. Nie, to czekajcie, to musi być hełm w takim razie. Co ja robię? Ulica Olkuszewskiego. Czyli czekajcie, muszę to znaleźć jak są te tory, nie? I będzie tak chyba najłatwiej po prostu. Przy torach gdzieś musi być ulica e, jaka Olszewskiego? Coś takiego. O, jest. Tutaj, Okszows... Nie, to jest Okszowska, tak. Czyli my jesteśmy... A, no i właśnie, tutaj, y, czyli jesteśmy dokładnie teraz przy miejscu Nawozy to się nazywa. E, chełmskie linie autobusowe, ale my jesteśmy przy Metalpol Chełm. Nigdy nie byłem w Chełmie, więc że no tutaj to nie jest już dla mnie e, akuratna miejscówka. Tylko dobra, nawet jak to znajdziemy, to i tak trzeba będzie wyjechać, bo my byliśmy tutaj centralnie. Nie, tu jest, musi być ten. Dobra, dobra, czekajcie, dajcie mi chwilę, ja to spróbuję znaleźć. Czekajcie, bo to by się zgadzało, czyli my musielibyśmy... Czy jest tutaj gdzieś taki... Okej, czyli my musimy być gdzieś, ale ja tu piątki nie zrobię. Kurde, wydaje mi się, że jesteśmy gdzieś w tym miejscu. Bo tutaj byłyby te linie, tam jest dalej koniec drogi, tak? E, nie. Tylko jest wyjazd, czyli tutaj, tak, tutaj jest ten wyjazd, tak, tak, i tutaj jest skręt, dobra, czyli to by się zgadzało, więc tutaj jest koniec drogi, to my musimy być, no chyba w tym regionie. Co? Ej, coś się mapa zepsuła, byliśmy w tym regionie. Na milion procent. Ej, i od razu mi przeskoczyło na piątą rundę. Co jest? Czemu tak? Nie wiem, dobra. Poddaję się, widzowie. To było koło Dęblina. Ej, ale zostałem wydymany. No cóż, być może odświeżyłem stronę i przez to był jakiś problem. Nie mam pojęcia. W każdym razie dziękuję ci za wszystkie łapki w górę, subskrypcje i do usłyszenia już jutro. Na razie.